Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. Sytuacja na E-mini S&P. Jak widzimy po tej sesji poniedziałkowej, w trakcie której można powiedzieć, że ustanowiony został nowy szczyt hossy. Wtorek przyniósł nam takie lekkie uspokojenie. Tutaj nie udało nam się poprawić poniedziałkowego wyniku. Wydawać by się mogło, że doszło tutaj do takiego przestoju i dosyć spokojnej i monotonnej sesji, jednak patrząc na przebieg tego wczorajszych wydarzeń, wydaje mi się, że były one dość istotne, głównie ze względu na fakt tutaj próby przetestowania okolic poziomu 29, 24, 50. Jest to poziom, o którym wspominałem w trakcie wczorajszego przygotowania. Jak widzimy, ten impuls, z którym mieliśmy do czynienia de facto już na otwarciu, sprowadził cenę właśnie w te okolice i tutaj doszło do takiego dosyć dynamicznego impulsu, czyli tak naprawdę możemy powiedzieć, że po tej sesji poniedziałkowej, w trakcie której zrobiony został nowy szczyt hossy, przetestowaliśmy tutaj dolne ograniczenia obszaru dystrybucji z tygodnia ubiegłego. Tutaj jak widzimy, poziom ten się obronił. Mamy tutaj do czynienia z takim typowym knotem, czy też tym obszarem single printów na profilu czy to dziennym, czy tygodniowym, czyli widzimy, że te rejony zostały zanegowane. Powróciliśmy tutaj do tego trendu wzrostowego i zamknęliśmy się tutaj w okolicach szczytów, tak? I wydaje mi się, że z perspektywy kolejnych sesji to bez wątpienia kluczowym obszarem będzie tutaj ten obszar zlokalizowany poniżej poziomu 29,31,00. Jeżeli udałoby nam się w pełni zanegować ten obszar single printów, który kończy się na 29,26 i pogłębić to poniżej tego poziomu value at low z ubiegłego tygodnia 29, 22, 50, wydaje mi się, że wówczas możemy tutaj mówić o jakimś głębszej bądź dłuższej korekcie tego trendu wzrostowego, z którym mamy obecnie do czynienia. Jednak tak długo, jak długo pozostawać będziemy powyżej tego obszaru, wydaje mi się, że zasadnym będzie tutaj zakładanie kontynuacji i poprawiania dotychczasowego wyniku, jeżeli chodzi o szczyt hossy.
Patrząc na przebieg jeszcze wczorajszej sesji, tak jak powiedziałem, tutaj doszło do tego zanegowania, kontynuacja i to, co ciekawe, to wydarzenia z ostatnich godzin wczorajszego handlu. Jak widzimy, mamy tutaj pojedynczy single print na poziomie 29,43 i taki charakterystyczny uskok w profilu dwa tiki powyżej. Patrząc dodatkowo na profil wolumenowy wczorajszej sesji, widzimy, że na poziomie 29,46, 50 ustanowiony został value area high dla wczorajszej sesji, dlatego też ten obszar pomiędzy 29,46, 50 a 29,46, 43, 25, który był poziomem value area low dla poprzedniego dnia, wytworzyła się taka dosyć ciekawa strefa popytowa. Patrząc na poziomy, na których znajdujemy się aktualnie, są to poziomy znacznie, znacznie powyżej wczorajszego zamknięcia, bowiem aktualnie jesteśmy na 29,57. Spodziewałbym się właśnie w pierwszej kolejności jakichś prób zejścia w te rejony przynajmniej do 29,50, jeżeli nie nawet w okolice 29,46, 50 w pierwszej fazie dzisiejszej sesji, zanim tutaj ten trend wzrostowy będzie kontynuowany. Jeżeli chodzi o potencjał do dalszych wzrostów, to tutaj oczywiście nie pokuszę się o wyznaczanie żadnych poziomów, bowiem znajdujemy się aktualnie powyżej dotychczasowego szczytu hossy, dlatego też tutaj tak naprawdę sky is the limit. Mi się wydaje, że zdecydowana większość uczestników rynku celuje aktualnie w tą okrągłą już barierę 3000 punktów, jednak wciąż pozostaje nam do tego sporo, sporo tików. To, na co warto zwrócić uwagę w przypadku zejścia w okolicy 29,50, to później widzimy, że aktualny poziom POC w oparciu o wolumen dla sesji nocnej jest na 29, 59, 25, dlatego będzie to potencjalnym targetem w sytuacji, gdyby tutaj doszło do obrony tego obszaru zlokalizowanego poniżej 29,50. W sytuacji gap and go, no to tak jak już wcześniej powiedziałem, nie pokuszę się o wyznaczenie żadnych poziomów, tutaj już stricte gra pod arkusz zleceń oraz taśmy i reagowanie na to, co wydarzy się w trakcie sesji. Linia na piasku, myślę, że dosyć jasna. Tutaj poziom 29,43 jako ten single print. Jeżeli będziemy pozostawali powyżej tego poziomu, longi, poniżej shorty z zasięgiem tutaj w okolicach 29, 24, 29, 22 jako kolejne próby przetestowania tego obszaru poniżej 29,31. To tyle, jeżeli chodzi o sytuację na E-mini S&P.
Przejdźmy zatem do ropy. Tutaj również dosyć ciekawa sytuacja na profilu tygodniowym. Jak widzimy, mamy tutaj do czynienia z kolejnym takim obszarem single printów, tym razem po przeciwnej stronie są to rejony wczorajszych maksimów. Widzimy, że rejon single printów pokrywa się z tym poziomem value at high oraz value at low dla dwóch ostatnich tygodni. Dodatkowo value at high dla aktualnego tygodnia na 64,18 potwierdza nam tutaj, że ten obszar powyżej tych trzech poziomów, czyli obszar powyżej tak naprawdę 29, przepraszam, 64,26 jest kluczowy. Tutaj spotykamy się z dosyć taką zdecydowaną reakcją uczestników rynku. Widzimy również, że z podobną reakcją mieliśmy do czynienia 2 tygodnie temu, dlatego też ten obszar tutaj z całą pewnością warto będzie obserwować. Jest to, wydaje się, aktualnie dosyć dobre miejsce do zajmowania pozycji krótkich, jednakże to jest, tak jak już niejednokrotnie wspominałem, tylko i wyłącznie założenie przedsesyjne. Kluczowe będzie to, w jaki sposób cena zareaguje w momencie powrotu w ten obszar. Aktualnie znajdujemy się kilkadziesiąt tików poniżej, jednak wydaje mi się, że warto jest mieć na uwadze ten poziom, jak również inny z poziomów wyznaczony w oparciu o profil sprzed 2 tygodni, czyli poziom 63,54, o którym już wspominałem niejednokrotnie. Jak widzimy, w tym momencie tak naprawdę poruszamy się w obszarze dystrybucji sprzed 2 tygodni i tak naprawdę ograniczenia tego obszaru dystrybucji mogą być tutaj wykorzystane jako pewnego rodzaju linia na piasku przed dzisiejszą sesją, czyli tutaj ten poziom 64,26 oraz 63,54 mogą być tutaj brane pod uwagę jako dwa takie potencjalne poziomy zainteresowania przed dzisiejszą sesją. Patrząc dodatkowo na przebieg sesji wczorajszej, widzimy, że mieliśmy do czynienia z dwoma takimi obszarami single printów. Jest to ten wspomniany już wcześniej w okolicach maksimów oraz ten w okolicach minimów zlokalizowany poniżej 63,63, czyli tak naprawdę tutaj dodatkowo potwierdza się to, o czym mówiłem przed chwilą, że ten obszar poniżej tego poziomu value at low sprzed 2 tygodni też przyciąga uwagę i tutaj też dochodzi do dosyć takich zdecydowanej reakcji, dlatego też te dwa poziomy wydaje mi się, że warto będzie obserwować. Dodatkowo to, o czym wspominałem już w trakcie wczorajszego przygotowania, jest to ten obszar pomiędzy 63,26 oraz 63,12. Wydaje mi się, że tak długo, jak długo utrzymywać się będziemy powyżej tego obszaru, tak długo zasadnym będzie tutaj zakładanie kontynuacji tego impulsu wzrostowego. Wydaje mi się też, że ten impuls, który obserwujemy tutaj, który skutkował powstaniem tego obszaru single printów, był próbą właśnie przetestowania tego obszaru pomiędzy 63,27 oraz 63,12. Jeżeli chodzi o linię na piasku przed dzisiejszą sesją, to będzie to poziom 63,54, jako wspomniany już wcześniej value area low na profilu tygodniowym sprzed 2 tygodni. Jeżeli natomiast chodzi o jakieś targety w przypadku wybicia tych poziomów, o których mówiłem wcześniej, czyli na przykład zejścia poniżej tutaj przytoczony 63,12, to wydaje mi się, że wówczas powinniśmy spoglądać w kierunku tego obszaru single printów znajdującego się poniżej 62,55 z potencjałem tutaj przetestowania poziomu value area low sprzed kilku tygodni na 62,22. W przypadku pozycji długich to wydaje mi się, że takim naturalnym targetem będzie ten tutaj obszar single printów zlokalizowany powyżej poziomu 65,04 aż po 65,25. Mi się wydaje, że te dwa obszary są to takie dwa naturalne obszary, w kierunku których należałoby spoglądać w przypadku wyłamania się z tego ruchu konsolidacyjnego, z którym mamy do czynienia od kilku sesji, czyli tak jak już niejednokrotnie wspominałem, budujemy bazę pod kolejny impuls i teraz kwestią otwartą pozostaje to, w którym kierunku zmierzać będziemy. Jeżeli będzie to północ, to mamy ten obszar single printów jako potencjalny target. Jeżeli południe, to tym obszarem będzie tym targetem będzie ten obszar w okolicach 62,55. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że okaże się ono przydatne i do usłyszenia jutro.